Laser jest bardzo niebezpieczny, musisz ostrożnie być. Skakać.
No tylko, że on mnie, on mnie nie spalił, tylko ja się od niego potknąłem. <laughs> To jest najlepsze.
To laser.
Bo to nie jest laser.
A to, to jest niebezpieczne, co nie?
Aaaa!
Jakieś takie szkło z ziemi wylatujące. Dobra, bierz różowe. <laughs> A ja wezmę.
No nie.
O, no jak się ładnie. No nie, nie wezmę już różowego. <laughs> Przekonaliście.
Teraz różowe, teraz różowe.
Naprawdę?
Mówiłem?
Jak przejdziecie w czwórkę,
No dobra, niech tak będzie.
Jakie to było?
Kto to był?
O kurde, jakie to niebezpieczne.
Czy to był Roki?
Tak.
Kajnek, nie spal tego, proszę cię.
Czy ja to dobrze widziałem?
Roki, ty Jokerze.
Tak, to był Roki.
Dobra, jeszcze, jeszcze,
Roki, ja to widziałem.
To ty
jeszcze
Ja to widziałem.
tamto.
nigdy tak daleko nie byłem. Admiros, ty żyjesz, czy ciebie nie ma już?
No umarłem już, umarłem.
Nie, ja jestem z...
Kurczę, szkoda, bo jakby był Admiros, to byśmy
Z lewej.
To ty tu, tutaj bądź.
wygrali, a teraz to nie wiadomo w sumie.
No.
No!
<laughs>
<laughs> Bądź tam! No.
No to idź tam.
No.
Ej, poświęćcie jedną osobę i wygracie.
Bardzo dobrze wam idzie.
Super.
No proszę cię, chyba że Rokiego, co nie? To mogli tam
Ja
Idź, Blady pierwszy.
wrzucić.
ci powiem.
Ja już tyle pułapek tu odpaliłem.
Ale nieprawda, to ja odpaliłem.
Znaczy zmusiłem już.
Dawaj, Roki.
Zresztą to śmierć odpala pułapki, a nie ty, Roki. Boże, ty głupcu.
Ja też chcę tańczyć.
<laughs> No nie wierzę.
O, przeszedł.
Mm.
Ej, zaczekaj tam, Roki, na nas!
Zaczekaj na nas.
Aha.
Zaczekaj, Roki!
Dobrze, dobrze. Najfa bierzemy.
Tak.
Możemy wziąć, ale zaczekaj na chwilę.
Bo jeszcze nie było. Dobra.
Zaczekaj, poczekaj, bo tu muzyczka gra.
A co to jest?
Przechodzimy dalej.
Dobrze, spokojnie.
Dobra, co
Oni już są
No.
bierzemy?
gotowi.
Knife! O kurde!
Nie ma
Igrzyska
O!
What?
knifa.
śmierci!
What?
O, a bo wy
What?
O!
spadliście!
Ej, palą się w piekle! Niech się spalą! Zostawcie ich!
O Jezu!
What the... Ej, ja się boję was!
Palcie się w piekle!
Co się stało?
Na zawsze! Pal się,
Jak się palą!
Ja!
Karolciu! Roki, wiesz co, zamiast, zosta- zamiast ją spalić w ogniach piekielnych, to ty takie rzeczy robisz.
Też.
<laughs> Jest!
<laughs>
Jestem biega... Znaczy tym! Śmiercią!
Biegaczem!
Aktywatorem.
Biegaczem.
Za Zisem.
Aktywatorem! No to teraz żadnych szans nie macie.
O nie.
Żadnych! O, dobry, że jesteście. No, to było taktyczne, muszę przyznać.
No, ja dobra jestem, nie?
To nie, ale tylko teraz wam się udało.
<laughs> Zgadzam się, w stu procentach.
No, ten,
O!
<laughs> A?
O.
to głupie kucanie mi zawsze tutaj.
O.
Wybierz niebieskie! Oni zawsze się na to... Ach, żartowałem.
Zawsze?
Miałeś wybrać drugie.
<laughs>
Dobra, o!
Bądź taki dobry, bądź dobrym murzynem i to naciśnij.
Nigdy nie przejdziecie tego.
Yeah!
Jest!
Tu nic nie widać, nie?
Dobra, idźcie pierwsi, ja poczekam.
Ja już pierwszy nie chodzę. <laughs> Chociaż, chociaż nie chodziłem nigdy pierwszy.
Ja już za dużo razy byłem pierwszy.
Lepiej żyjesz?
Mhm.
Gdzie jesteś?
Tu.
Jezu.
The fuck?
Haha!
What the fuck?
Widzę.
Drzewa cię zgubiły. To właśnie zachłanność cię zgubiła,
A tu jesteś,
O!
Skalu.
Lewi. Mój
Taki
Zachłanność cię
murzynku.
jest wyrok ulicy.
zgubiła. Nigdy tego nie przejdziecie.
O!
To jest laser śmiercionośny. No dobra, przejdziecie to.
Nie!
O, jednak.
<laughs>
Oprócz Admirosa.
What the fuck, Admiros?
<laughs> Admiros tego nie przejdzie.
Lewi, chodź, idziemy do siebie.
No, miał być, miał być do przejścia przecież.
O nie, idą się schować. No to nie mam żadnych szans. Jak się schowają, już nigdy ich nie znajdziemy. Nie róbcie tego. Dla własnego dobra.
Czy my się schowamy?
Nie, nie idźcie tam.
Nie mogą się schować.
Nie schowajcie się, bo w życiu was nie znajdziemy w tym tajnym przejściu.
Jezu, jak to się stało?
Wow!
Ja nie wiem.
A ostrzegałem, że to może być niebezpieczne.
No i co? Beczki was zgładzą, tyle wam powiem.
Zgwałcą? A, zgładzą.
Zgwałcą.
Zgładzą! Ty tylko o gwałceniu, Roki, myślisz. No. Byś pomyślał o czymś innym w końcu. A nie tylko byś o gwałtach myślał i takich niefajnych rzeczach.
Co dobre, to dobre.
No. Żeby cię ktoś inny nie zgwałcił za chwilę. No dobra, to mu wyszło.
To była broń.
<laughs> Ale po prostu daję mu fory troszeczkę.
<laughs>
Most zagłady, a taka fajna pułapka. No nie wierzę. <laughs> No dobra, teraz Twister śmierci. Zobaczymy, czy się uda.
Okej. Spróbujmy.
No, Twister śmierci już nie taki prosty, co nie?
Dobra, czekaj.
No, chodź na Twister śmierci. Chodź na Twister śmierci. No co, ty myślisz, że taki cwany jesteś? Chodź na Twister śmierci. No chodź na Twister śmierci, powiedziałem. No. <laughs>
Karolka, Karolka za mocno zakręty robisz.
Nie!
Ale jak się tam rozpędził, kurde.
Nie!
Okej.
No.
Słyszałeś? No, mniejsze myszką.
Słyszałam.
Twister śmierci zawsze załatwi Rokiego. <laughs>
Dobrze.
Damn it.
Bo głowa nie była na czarnym.
Leć, Karolka, leć! Pokonaj tych dwóch samców
Uważaj! Jest!
Uff, dobra jest, no to ci się udało.
alfa.
Dobra, zostaw, ona nie skapnie się, zostaw jej środkowe, a to odpalmy, dobra?
Dobrze.
Ale będzie miał zaskoczenie.
<laughs>
Nigdy nie ogarniał, o co chodziło.
No i fucking pro!
Było, to było do przewidzenia.
M L G!
<laughs> Widzisz?
O!
Mówiłem, że się uda!
Ja też tu wpadłem.
Mówiłem, że się uda! Wiedziałem, że ta taktyka zadziała.
Ja... O, o.
Ej, ale to mi by...
Czemu jestem w kobiecie?
O nie.
Znaczy, nie, oni...
No.
Problemu, ale czemu jestem w kobiecie?
Boże, Roki, znowu?
Znowu
Wy
Przestań, te,
zaczynasz?
kobiecie?
te twoje żarty nie są wcale śmieszne.
Właśnie, mi się też nie podobają.
No widzisz, strasznie denerwujesz tych wszystkich.
Nie, poczekajcie, aż obraz wróci. O, dobra.
A może on nie wróci, no jaj sobie.
Naciśnij ten zielony, proszę cię.
Ej, naciśnij się niebieski, bo zawsze jest niebieski, nie bądźcie tacy.
Dobra.
<laughs> No nie wierzę. Po złości. <laughs>
Ło!
Nie.
Jest.
Ale to z tymi beczkami mi serio wyszło.
No, zgadzam się.
No to co, bunny hopik.
Teraz transformacja!
O nie!
O!
Kurna!
Ale nabrali się.
Idź dalej, idź dalej.
O, Lewi jest akrobatorem.
No nie, myślałem, że
O
<laughs> Kajnek
Wróć
zdążę.
nie!
znowu.
tam, gdzie powinieneś być.
Jej! Wow.
Dajć.
Uwaga! Uważajcie! Uważajcie na laser.
Uf, Azus zginął, niedobrze. Azus zginął, zostałem tylko ja. Na szczęście jest Admiros, no to mamy jeszcze, jest nadzieja.
No. <laughs>
Jeszcze jest nadzieja, ogólnie rzecz biorąc.
To trzeba spacerkiem, spacerkiem.
Fuck. Ja nie zasłaniać mojego spraya tam.
No i Skalu jest, nie?
No właśnie, że zasłaniać.
Proszę otworzyć te przejście. Wszechmogące przejście, proszę się otworzyć. Musi być tu jakiś przycisk. Na bank tu jest jakiś przycisk.
Czemu ono się nie otwiera?
Nie, na bank jest jakiś przycisk, o którym nie wiemy.
To... I, i ten, E.
Ty o wielu rzeczach nie wiesz.
No e, e.
Nie, musi tu być jakiś przycisk, na pewno.
Nie, nie działa, nie działa.
Musi tu być przycisk jakiś, bo to tak się nie uruchamia.
Oż ty!
O, musi tu być jakiś przycisk, zaraz znajdziemy.
Dobrze, chodźmy dalej.
Proszę cię, Roki, ten, znaczy ten Admiros, ja rozwiązuję teraz zagadkę płotu.
Na Roka czole masz przycisk.
Poczekaj, Bladii zaraz aktywuje ci przycisk. O.
No nie da się, kurczę, popsuło się. Kurde, popsute jakieś.
Co wy robicie?
Nieważne, no.
A, nie jest nic.
O nie, tylko nie Twister śmierci.
Twister!
A Twister jest fajny.
Ale Twister śmierci jest najgorszy ze wszystkich Twisterów.
Polecam.
Bo to nie jest byle jaki Twister,
Polecam.
Mm.
tylko Twister śmierci.
Ja aż skaczę ze szczęścia, jak myślę
Gracie ze mną, to
To jest...
o was
pewnie wygracie.
To jest czarny
O,
grających w Twister.
Twister.
mówił, a nie, Skalu,
O!
Jej!
I pod samochód.
To jest czarny Twister, a nie jakiś tam.
O!
No, Twister śmierci jest najgorszy.
No
A czarny był?
Uh.
jest czarny.
No i prawidłowo.
Czarny Twister? O nie.
The fuck?
<laughs> Dobra.
Damn, son.
Blady, idź. Idź. Cała nadzieja w tobie. O, poszli sobie. Dobra.
O kurde! Ale mnie załatwiło.
<laughs>
Dobrze to rozegrali.
Jak wy skaczecie?
O nie!
Dobrze to rozegrali.
Bo jak za bardzo podejdziesz do tych beczek, to tam wpadasz jakby.
A!
Po prostu te beczki czasami...
Że
<laughs> Nie!
co ja zrobiłam?
O, dobrze taktycznie to rozwiązałeś, Admirosie.
Jak za blisko podejdziesz, to tam tak jakby wpadasz.
<laughs>
Nie!
Tak
No nie wierzę w to!
O, Admiros dał się złapać.
What?
To jest najgorsza, to jest chyba
No jakie to jest głupie!
Brawo.
najgorsza pułapka ze wszystkich
To jest...
Giń!
pułapek tutaj, tak mi się wydaje.
Karolka i
O,
No nie
Skalka.
Skalu.
wierzę w to. Nie mogę tego
No to bardzo
Karolka,
przejść.
dobrze.
gnieciemy ich.
Ty tam.
Karolka, jak ty często jesteś w ogóle?
No bo Karolka lubi być śmiercią po prostu.
Jesteś uro... urodzoną aktywatorką.
Też tak czuję.
Ja nie lubię.
Dwóch łysych to...
Hua!
Łysy z Gmoda.
Kurczę, no ach, tak blisko było.
Oni są... Oni są łysi, bo są rudzi, tak serio.
O nie.
Ja nie jestem ruda.
A Voldemort też był łysy?
Jezu!
No, też był rudy chyba.
Przykro mi.
Znaczy, y, rudy był?
<laughs> Tak, tak, Roki, tak! Był łysy.
Ale Voldemort był łysy, Roki Doki. Ty głupi jesteś jakiś chyba.
Chodzi mi... Chodziło mi, czy on był rudy, że łysy był.
No. No, był rudy, właśnie był.
A pamiętasz, że nie miał nosa? Pamiętasz to, nie?
Chyba.
No, bo nos złamał w wypadku, co nie?
A, to on miał ten piorun na czole.
I od tego momentu nie nosił.
A.
Tak.
A Ron zaruchał Hermionę.
No tak.
No i wszystko jasne.
Roki, no twoje żarty to już
O Jezu, nie, utknęłam.
Przykro mi.
naprawdę jest przesada.
Roki, wiesz co, faktycznie, twoje żarty zaczynają być pomału żenujące, szczerze mówiąc.
E.
Chyba ten odcinek będziemy musieli nazwać żenujące żarty Rokiego.
Ej, ludzie <laughs>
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 Scenzurować. O.
Idealnie
No.
Wyciąć mu.
To już było aktywowane, czy nie?
Opanuj się, Roki, bo my, bo my tutaj, wiesz, chcemy utrzymać bardzo wysoki poziom humoru.
O, to już nikogo nie ma.
Co nie? A twój to jest stanowczo za niski.
O, nie!
Tak.
No nie.
Jak
Nie!
Ja, da, ja daję wam forkę.
było.
Jaka pułapka! Nie wierzę w to.
No nie!
No, co ty
Mm.
Kurczę,
dajesz?
Dobra, to nikogo nie ma.
szkoda.
Skynet.
Ej, ja sobie idę, idę, nie, żadnych aktywatorów, żadnych pułapek.
Tam
Dobra, nie przejmuj się, Admiros, tym.
<laughs>
Oni są zajęci Rokim Dokim. Zabijcie go! Teraz! Akcja! Animacja! Nie, co to było? To było oszustwo teraz.
No nie.
<laughs>
Jak on to?
Dimson? To, to wraca, czy nie?
Praca.
Hopla. Wraca, wraca.
Ja se potańczę.
Tylko uważaj, żebyś się nie potknął o to. Ja się kiedyś potknąłem i skręciłem kostkę.
<laughs>
Więc musisz uważać. O, dobrze. O, widzisz? Znowu! Znowu! W tym samym miejscu! A, otwarte złamanie!
to miejsce się dla ciebie uwzięło.
No,
No!
Ten laser.
No nie mogę, ale przecież...
Admiros, jednak to miejsce to jest chyba przeznaczenie.
Och.
Ale z kontrolem skoczyłem i to nic nie dało.
<clears throat> Może to trzeba wskoczyć na to i później przeskoczyć.
Może, może warto spróbować.
Właśnie trzeba na to skoczyć.
Dobra. Ja chciałem to przeskoczyć jak koń skacze przez takie te...
O!
<laughs> Roki.
Oj, przykro mi.
Mm. Ja odpapieżyłem.
No nie wierzę.
O, znowu
Co się stało?
O, jest Skynet.
Skynet.
Boże, znowu Skynet się wepchał do tego.
Skynex, znowu kradniesz.
U, ale blisko było.
Wow.
Ło!
No to że ja kradnę, to już
Brakowało.
E!
nikt nic nie powie.
Admiro, spadłeś z nieba.
<laughs> No bo jestem Bogiem. Zeszłem z niebios do was. <laughs>
<laughs> Wstąpiłeś.
Spieprzyłem.
No.
<laughs> Dobrze, Admirosie, no tego się...
Szybko do następnego leci,
No
Bardzo, bardzo dobrze,
kurwa.
tylko wiesz, tylko lądowanie było twarde.
bardzo dobrze.
O nie, Lewi padła, no to nie,
Kurna.
Bardzo dobrze.
no to koniec. No to koniec.
O to chodzi. Oby tak dalej.
Lewi.
Już, już tego nie wygracie, bo mnie tam nie ma.
No dokładnie.
No właśnie, nie ma Lewi.
Nie.
No nie, no to nie mamy
Smutek.
Dobra, idź, idź dalej.
szans. Najgorzej, że Skynex nabrał już doświadczenia bycia
Ale jestem ja, jestem ja, czekaj. Jeszcze jestem ja.
Nie.
śmiercią, bo ciągle nią jest, więc ma doświadczenie i wie, jak nas zniszczyć może.
Wow.
No, duże doświadczenie mam.
Właśnie, zna nasze słabości.
O, Azus.
No właśnie, zna nasze słabe strony.
Bloody, ja...
Ładnie, ładnie.
Dobra, dobra. Nie, ja wam otworzę przejścia, wy nic.
Tak? To otwieraj.
Próbuję.
Poczekaj, gdzie jest, gdzie jest Lewi?
Kurde no.
A, jest! A nie, to Karolka chce nam otworzyć przejście.
Eee.
Dobrze. Otwieraj szybciutko, bo ja się bardzo niecierpliwię.
Czekaj, czekaj, czekaj.
To musisz odpowiedni punkt może uderzyć, może to jest...
Właśnie tak.
Nie, ona, ona musi szyfr wpisać.
No nie, jak uciekł.
Tam jest szyfr, patrz jak
Co?
Ej, może to jest tak
wpisuję.
O!
jak w Harrym Potterze właśnie, że trzeba
Dobra, bierz,
Nie, nie umiem.
taki
bierz
Co to
szyb, na
czarny twister.
było?
płocie w taki szyb wpisać, tak jak te cegły.
Nie wiem, o co chodzi, ale za pierwszym razem to weszłam.
Ja pierdykam.
Czekaj.
No ja też raz mi się udało, co nie? Legenda głosi, że to się kiedyś otwiera.
Kurde.
<laughs> Może raz. To jest taka komnata tajemnic.
No nie, mm, kurde.
Powiedz może w języku...
Dobra, idziemy.
Nie, nie lubię tej pułapki.
Hebrajskim?
Czekaj, albo chyba, że Allahu Akbar. Nie, nie, nie,
Allah Akbar, a nie Allah
Nie...
nie działa.
To jak już
Akbar.
Cicho.
Alohomora to było na otwarcie. Allah Akbar to
<laughs>
A, dobra.
trochę, to trochę pomyliło ci się.
To na bardziej też na otwarcie. Trochę inne, ale też zadziała.
Ej, wyobrażacie sobie, że w Harrym Potterze Harry krzyczy Allah Akbar?
Jezu!
<laughs>
Czemu nie?
<laughs> Ej, przydałoby się zrobić taką, przydałoby się zrobić taką przeróbkę właśnie, jak Hermiona na przykład podchodzi i Allah Akbar!
Chciałbym zobaczyć przeróbkę z tego. <laughs> No.
<laughs>
<laughs> O, to by było piękne.
Ale do kogo? Do Rona czy jak?
Jak do Rona.
No, no na przykład.
A, dobra.
Co nie? <laughs> Dobra, co my tu mamy?
No przeżyli.
Laser.
No nie!
O.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Azus.
Tak!
Akrakadabra!
Nie. Nie.
<laughs> Teraz będzie dryfujący laserek
Jeszcze jest laser.
Przegrasz tak.
śmierci.
Uważaj, uważaj na nogi.
Boję się, że potknę się, co nie?
No, to mówię ci, tu jest łatwo się potknąć.
O nie! Uff.
No to wolno leci.
O! Dało ci się.
<laughs>
Nie. O, mój spray. <laughs>
Nigdy tego nie przejdę. Dobra, rozpędzę się teraz do super prędkości.
Zabieram ci mojego spraya.
O!
<laughs> Udało się. O nie, najgorsze. Dobra, pójdę.
Ja kolejne dwa, ty, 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 ty dwa pierwsze, ja kolejne dwa.
Dobra, wiem, ja wiem jak ich oszukać. Pójdę po prostu po różowych. Nigdy się nie zorientują.
Kurczę, myślałem, że wskoczysz.
Kurde, no nie wierzę, no. Już psują mój plan.
Ha, już nie możesz poróżować.
<laughs> Widzę. <laughs> No dobra, to pójdę po nie, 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 nie różowych, bo zablokowaliście mi drogę. Tylko na początku rozpędzę się do super prędkości. I teraz siup, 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 siup. Ale zrobiłem ich.
Jak to zrobił? <laughs> No nie
What?
<laughs>
Są te różowe.
wierzę.
No nie.
Dasz radę, wierzę w ciebie.
Dobra, teraz jest trudne coś. Nie pamiętam,
Nie może
Co tutaj się
co tu było.
tego
robiło?
A, tu były kolce śmierci, pamiętam już.
wygrać.
Może dać radę.
Ech.
Jeszcze.
Ta prędkość.
Uuu, wygra!
Dobra.
Wygra to!
Dobra, dobra.
Ej, dobra, to my go zbijemy.
Ostatni, ostatni cheeseburger został do zgryzienia. Czy się tym razem uda?
No dawaj.
Tyl, tylko tutaj przyjdziesz, to cię zbijemy.
Dobra.
Te biksy.
Dobra, rozpęd!
Wiedziałam!
Jest!
O!
Dobra, i, i idziemy teraz go bić. Chodź, idziemy na początek.
O nie, chcą mnie zbić.
Szybko, szybko.
Ej, gdzie idą? Nie idźcie tam!
Jak lecą.
Wracać tu, tchórze! <laughs>
Szybko, w mordę mu dać.
Tchórze.
Dobra.
Dawaj, dawaj.
Weź tam, gdzie oni się palą w piekle.
Dobra, znajdę jakieś alternatywne wyjście z tego.
W jakim piekle?
Tu na pewno jest jakieś tajne przejście. Coś wymyślimy.
Chodź tutaj, bij się.
<laughs> Hmm.
Bij się na łomy.
No dobra.
Gordon Freeman style, dawaj.
Jestem tutaj! Poczekaj, mam pomysł.
No.
Wejdę może na dach. Oni nie wiedzą, gdzie mnie szukać.
No.
Mam przewagę.
Aha.
<laughs>
<laughs> Sio tam na dole!
Widzimy.
Sio tam na dole! Sio, sio, sio stąd! Wy, wynocha z mojej działki!
Patrz, jak szybko biegają.
Wynocha z mojej działki! O nie! Dobra, uciekamy!
Dawaj, bijemy go.
O!
Szybko uciekajmy!
Dawaj!
Szybko!
Chodź tu.
Ucieczka, nigdy mnie nie złapiecie! O, oślepienie!
Uciekł.
Oślepienie i w drugą stronę!
Eee.
<laughs> Nigdy nie złapiecie! I zawrót głowy! Albo nie. No nie, uderzył mnie. No to dupa. Za drzewem się schowamy. Za drzewem mnie nie znajdą. Sio stąd! Jestem, nie ma mnie tu. O, <laughs> no to mnie już mam, jestem bezpieczny.
Dorwę cię.
Nie, tru, tu, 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 znowu ucieczka! Nigdy mnie nie złapiecie. A uderzył mnie! Jak tak na odległość możesz? To jest oszustwo.
Mm.
O! Gdzie go zabiłeś?
<laughs> On może
O!
Ale tak fajnie się
Gdzie go zabiłeś?
rzucił tym łomem.
poślizgnąłeś.
<laughs> Nie ma rzucania łomem.
Jak to tego za... Jak on się... Jak on się zawrócił?
Nie mam
No, no
Fuck?
pojęcia.
przybiegł.
No.
Jestem przy wyjściu tam.
<laughs>
<laughs> Głupcu.
LOL?
No nie.
O.
Poleciał.
Karolka razem.
Serio? Razem.
O.
Prawie spadłem.
Obok siebie leżymy.
Hmm.
Widzisz to?
O, faktycznie. Ale romantycznie.
To już było uruchomione? Chyba było.
Nie, nie, obraz
Nie, nie.
A, ten obraz już był tam.
zagłady nie był uruchomiony. Musimy poczekać.
Na pewno? A!
Teraz był dopiero uruchomiony, Admirosie.
Nie!
Widzę, że wróży nam to zajebistą grę.
Admirosie! Zmartwychwstój szybko! <laughs>
<laughs> Nie mogę. O, jak to wygląda.
Dobra, nic się nie stało, nic się nie stało.
Azus, ciśniemy.
Dobra, naciśnijcie. Bardzo dobrze.
Nie.
Zawsze naciskają niebieski, zauważyłem. To już taki chyba zwyczaju jest.
Eee.
I zawsze to uruchamiają.
Boom.
Teraz z tym jest, z tym jest najgorsze, co nie? Jednak ten wybuch to jest najgorszy.
Uff.
<laughs> Dobra, idziemy się schować. No nie, dlaczego to się nie otworzyło? Otwórz się, powiedziałem. Może to jakoś wypchać mam, czy coś? Albo przytrzymać może, może to jest takie super tajne.
Bloody, twoje przeznaczenie czeka.
No poczekaj chwilę, ile osób zostało? A, jeszcze trzy osoby zostały, no to mam...
Spróbuj może, spróbuj od dołu otworzyć.
Ah! Like a boss.
Może to się od dołu otwiera jakoś.
Właśnie, może to od dołu się otwiera, a może od góry?
No.
A może?
A może od góry faktycznie.
No proszę cię, otwórz się! No co ci odbiło? Dlaczego nie chcesz się otworzyć? Co ci zrobiłem?
Powiedz, Sezamie, otwórz się.
A, nie ma tak łatwo.
Sezamie, otwórz się, proszę cię bardzo.
Bloody, mogę
Nie
Tak?
pozdrowić kogoś?
zadziałało.
No.
No to pozdrów, no.
No to ja pozdrawiam, ale na czacie.
Pozdrawiam i
A.
Ja nikogo nie pozdrawiam.
mojego kota. No dobrze, że kota pozdrowiłaś, no to jest
A ja
No właśnie.
ważne.
pozdrawiam moją mamę. Mamo, kocham cię.
<laughs>
<laughs> Ja, ja też zawsze pozdrawiam mojego kota Mruczka. Mruczek,
Ej, teraz...
Nie. Ej, ja już cztery pułapki im
pozdrawiam cię. <laughs> Chodź tu, Mruczku.
Ej, teraz Lewi, tak pomyśl sobie, że tak na przykład Roki.
ten, ten, wymusiłem na nich.
Ja też pozdrawiam mamę Lewi, takie.
<laughs>
Co?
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 <laughs>
Czy ja o czymś nie wiem?
Dlaczego pozdrawiasz mamę Lewi? Nie rozumiem.
Podałam
Roki?
<laughs>
przykład.
Roki pozdrawia moją mamę, co?
Ej, no nie, niewiarygodne.
Co?
Nie, podałam przykład.
Ej, Roki, czemu pozdrawiasz mamę Lewi?
Ja o czymś nie wiem? What the fuck? Co wy mnie wkręcacie?
Roki, czemu ty pozdrowiłeś, pozdrowiłeś mamę Lewi?
<laughs> Roki!
Żebym twojej nie pozdrowił.
<laughs> O, to wygląda jakaś, to jakaś groźba taka już, co nie?
O, coś w tym jest.
Ej, no nie, to z tym płotem się popsuło, na bank.
Tam, tam, ta, ta.
Na bank tego tak nie było, ja tego tak nie zostawię. <laughs> Gdzieś tu musi być tajne przejście, zaraz znajdziemy. No na bank to coś jest nie tak z tym płotem. Otwórz się, powiedziałem.
Może to tylko raz można otworzyć.
No a przecież kilka razy...
Teraz powinnam zrobić jak Szymański.
Ej, no coś jest popsute, może tu gdzieś jakieś tajne przejście jest.
A, dobrze wam idzie.
Uwaga na laser, uwaga.
Na pewno tajnego przejścia nie ma nigdzie?
Wszystkie pułapki wam uruchamiam.
Boże, Roki, ale nikogo pułapki nie obchodzą, grunt znaleźć tajne przejście jest, co nie?
No kurde.
<laughs> A, tajne, a z tajnym przejściem jest problem póki co, bo nie działa, <laughs> nie wiem czemu.
Już Mańki jakiś.
Lewi raz uruchomiła, czy tam Karolka popsuła i już nie działa pułapka.
Czy tam Karolka? Jedna kobieta, prawda, Bloody?
Nie, to Lewi uruchomiła za pierwszym razem, popsułaś po prostu.
<laughs>
Ja zepsułam.
A może to
O.
Przepraszam sobie.
trzeba właśnie otworzyć i teraz trzeba zawrócić. Dobry pomysł, zawrócimy, zobaczymy. Może... Ej, coś tu jest nie tak.
Może ona...
A, nie da się wrócić, kurde.
Bloody, teraz ty idziesz.
<laughs>
<laughs>
Ladia, może to przez to, że ty zrestartowałeś mapę.
Teraz ty idziesz.
No poczekaj, no jak zestartowałem, to w sumie powinno się udać.
Nie. Ja wam otworzę, to musicie poczekać na mnie, ja jestem specjalistą.
No właśnie zamknąć.
Idziesz ty.
Dobra, następnym razem, dobra, ej, może już wiem jak to trzeba.
Bo ci rozkwaszę ryj.
Po prostu musimy wszyscy, siedem osób jakby napierać na płot, to on pęknie i się uda dostać.
<laughs> Tak.
No warto spróbować.
No to wtedy się dostaniemy.
Admiros, widać jego ryj rozwalony?
To ma sens.
Nie widać.
<laughs> Tak.
Kogo? Kogo?
<laughs> Bladiego.
Nie, normalny ma u mnie.
Stary dziadzie. A u mnie masz rozkwaszony. Cały.
U mnie widać.
Tup, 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 tup.
No dajesz teraz ty, Bladeuszu.
O kurde, ale się zaciąłem, co nie? Myślałeś, że już przeskoczę. <laughs> Ale nie, nic bardziej mylnego.
A. Czy to jest cytat jakiegoś sławnego youtubera?
O nie! Pomyliło mi się. Uff, ale się nabrali.
<laughs>
<laughs> A myśleliście, że przejdę dalej, a tak nie było tak wcale.
Nie ma tak lekko.
No i co? What the fuck?
Dobra, no nie zawsze różowy wybierałem, a to jest moja ulubiona droga.
No i co? To, jest... to nie jest różowy, to jest fiolet.
Sam jesteś fiolet, to jest róż.
Cześć, jestem fiolet.
Zepchnąłeś go! Zepchnąłeś go!
What the fuck?
Jak ty to zrobiłeś?
Bullshit!
<laughs>
Popchnął go tak.
No nie no!
Brawo.
No to się zdarza, ludzie umierają czasami, co nie?
Czasami.
Kurde.
Ludzie umierają
To przez to przyczepianie się do
Zabijcie dziada.
czasami.
koloru.
Dziadek z rozwalonym ryjem nie ma prawa tego wygrać.
Jaki dziadek? Nie ma żadnego dziadka już tutaj.
Widziałeś, żeby
Dziadek...
No jeszcze powiedz, że masz dziesięć lat.
dziadek tak szybko biegał?
No właśnie, dziadek by tak szybko nie biegał, zastanówcie się.
No.
Czy, jaką wy macie reakcję? Jak wy te pułapki puszczacie?
Za dużo stresu.
Bladi, ale...
No i...
<laughs> Lee
Brawo!
O.
zrobił!
Co tu miałeś? A ja chcę zobaczyć te easy, bo to jest najbardziej
Chodź, idziemy go bić.
Ale to jest
To już było, to
emocjonujące.
zbugowane.
jest słabe.
Haha! Umierajcie, tchórze!
Ale to ty, to ty umrzesz.
Ta.
Czas na waszą śmierć!
To ty umierasz tutaj.
Ta.
Dobra, umierajcie!
Ja się, ja się okaże, że tu Bloody serio umiera, a oni nie.
Akrakadabra!
To by było fajne.
Umierajcie! Patrz, oni krwawią już, zaraz będą uduszeni. A macie, gincie od mojej mocy!
Szkoda, że mają po sto H P.
To wam nic nie da! <laughs> Tu trzeba, nie, bo tu pewnie znowu tajne przejście trzeba znaleźć i tam
Azus, moje
<laughs> Na pewno.
będzie ukryta broń, na pewno.
oczy weź.
Widzę.
Zaraz znajdziemy tajne przejście. Musi gdzieś tutaj być.
Oni...
Fajnie się bawią.
Oni lewitują.
Pewnie ukryć gdzieś tutaj jakiś, albo jakiś przełącznik, albo zapadnia.
Lewi, hehe, tują.
To musi być zapadnia jakaś. Na bank to jest jakaś zapadnia. Dobra, trzeba, nie, szybę trzeba zbić na bank. O! Kto to oszukuje?
To?
Tru, tu, tu, tu,
<laughs>
What the fuck?
tu! Gincie od mojej mocy! O, gra mi się zacięła.
Nie ginął.
No. O, Bloody, Bloody.
Co się stało? Gra mi się zacięła. Gincie od mojej mocy!
Cheaty!
Dobra, pro, proszę zniknąć tą szybę natychmiast. Proszę zniknąć tą szybę.
Nie da się.
Ale Skalu stracił H P.
No.
To kto stracił H P?
No.
Skalu.
Ja straciłem.
No.
Skalu.
O, czyli, czyli widzicie, czyli broń działa jednak. Ona jest taka, przewiduje ten.
Czas
Dobra, jeszcze raz.
Czas minął.
minął.
<laughs>
Czas minął.
Kto wygrał?
No trudno. <laughs>
Blady, nie wygrałeś.
O, Skynex tym
No i
Walka była,
razem.
koniec.
walka była zacięta, trzeba przyznać.
Remis. Remis.
Uh, i znowu wracamy do akcji.
Dobra, znowu wracam do akcji. Tak jak zwykle.
W ogóle znowu Skynex jest on, to nie wiem, naprawdę.
No, Skynex to jakiś napalił się na tego aktywatora chyba.
To co jest?
Parcie na aktywatora.
<laughs> No, byś trochę
Lewi chciał być.
Kurde.
pobiegał, a nie tylko aktywujesz pułapki.
Chodźcie ze mną.
Ej, ja chciałam być teraz Lewi, no co za cham.
Ja.
<laughs>
To miejsce.
Dobra.
Wow.
Excellent.
O nie.
O, jakaś odmiana. Wybrali ten, zielony. Dla odmiany widzę.
To ja wybrałam.
A?
O.
No nie!
Zielony przy, przyjemny dla oczu.
No i znowu... Nie wierzę w to.
Jak on poleciał.
No nie, co się
Wow!
Nie wierzę.
dzieje?
Ja po prostu...
Kurczę, no i teraz pułapka, znowu nie aktywujemy płota, płotu mocy.
To jest, to jest nie, nierealne po prostu. Ej, nie chodźcie po moim ciele, nie pozwalam.
<laughs> Okej.
Co?
<laughs>
Admirosie.
Jezus, no wiesz co?
No ja to już zginąłem dawno.
Admirosie. Admirosie.
No ja to zginąłem przecież, no.
Okej.
A chciałem, chciałem wam te drzwi...
Ej, może te drzwi to są... Ej, może te drzwi trzeba uruchomić?
Czy ty widzisz, co ja ci robię?
A może nie. Ej, jak tyś to zrobił?
Czekaj.
Jak, jak tyś to zrobił?
Roki! Co ty robisz?
Dlaczego uruchomiłeś to, a wcześniej to nie działało?
Bo jestem
Co żeście tu
Ktoś wszedł.
magikiem.
zrobili?
Mówię, że to był jakiś błąd, a nie.
Nie, mi się wydaje, że za klamkę trzeba pociągnąć, bo ja nacisnąłem klamkę
<laughs>
A kto tutaj leży obok ciebie?
i się otworzyło.
A, Asus.
No.
Ej, przeczytajcie sobie, przeczytaj.
No.
Poczekaj, co to jest napisane? Poczekaj, pierdol się.
Nie, tu.
A jak się tu wchodzi?
<laughs> To, to było do ciebie, Roki.
Na tym, na tym, tym.
<laughs>
Ale nie, serio, co tu jest napisane?
O Boże.
Przeczytaj.
Karolka tu była.
Tak? Tu była? Dobrze przeczytam?
Tak, tak, dobrze.
Nie wiem, bo ten spodnie Rokiego mi zasłaniają.
Nie, ale dobrze czytasz, tak, tak.
A, dobrze.
Jezu, co tam się dzieje? Jedna dziewczyna i tyle ludzi tam?
Tak,
Yy, dobra, to ja
Nie, ja stąd
chciał, chciałabyś
wychodzę.
wychodzi jakaś orgia.
wiedzieć, co nie?
Orgia.
Zazdrosna jesteś, spokojnie, wszystko w swoim czasie.
Kurczę.
To miejsce nie jest dla wszystkich.
To nie tak.
Co? To nie tak miało być.
<laughs> Śmierć nigdy się nie dowie, że żyje i nigdy nie będzie wiedzieć, gdzie mnie znaleźć.
O Jezu, no!
No nie!
<laughs>
<laughs> Ale przechytrzyłem śmierć.
Ale ładnie przeskoczyłem.
Lewi, włączaj pułapki, a ja będę tam już czekał i ich bił, jak przyjdą.
<laughs> Ej, wiecie, że tutaj da się przebić przez drugą stronę i za płotem iść?
Nie, bo ja... Przegram.
No. Da się przebić na drugą stronę.
A może?
No jejku, jak przegramy to.
Ej, to mnie dziabło.
Właśnie aktywowałem dodatkowe trzy bonusowe poziomy.
No, dopiero... O! Dopiero o tym pomyślałeś?
To żyje.
<laughs> Mówię wam, ale, ale się zaskoczą.
O, Roki!
O, pierwszy raz na pudłach.
Nigdy mnie nie znajdą.
Dedłem.
<laughs> Ale będzie beka.
To przez to, że powiedziałeś o tym na animacji.
No nie, Bloody, wygraj to. Znaczy, przegraj.
<laughs> Nigdy mnie nie znajdą.
No to nie wiem.
Nie, cicho, cicho, nie podpowiadaj Roki, ukryłem się. Nie wiedzą, gdzie mnie szukać. Zgłupieją, będą pójdą.
Ej, ja wam podpowiem, szybko, on już wchodzi do hamburgera!
Na pewno.
No bez jaj.
Dokładnie, wchodzę do hamburgera.
Już jest w
Ty.
<laughs> Ale się dali nabrać.
hamburgerze! Zaraz będzie aktyw- aktywacja.
Ale on za zakrętem stoi, ale, ale was...
Nieprawda, nie mam mnie za zakrętem. Jestem, nie mam mnie nigdzie. Jestem w innym wymiarze. Właśnie się przekopuję,
Słyszymy.
Tak.
robię tunel w, pod, w ten, w ziemi.
Nie tańcz.
Zaraz się przekopię do was.
Będę tańczył.
Będziecie, będzie zaskoczenie, jak tam was zaskoczę od tyłu, co nie? <laughs> Hmm.
Hmm.
Wszyscy tańczą.
Ten se, ten se przysiady robi, tam,
A jak się tańczy? Jaka to jest
No, no trzeba
tam
komenda na
przysiady
Simpsony se
dance?
zrobić, nie?
tańczą.
Jak?
Akt.
Akt?
Rozgrzewkę sobie robię, żeby przeskoczyć.
Akt.
Akt.
I co, tańczę? Bo ja nie widzę.
Ech.
Akt musel?
Zaraz zobaczymy.
Bloody? Nie, nie, nie.
Allah Akbar! Allah Akbar!
A co? Akt dance.
<laughs> O.
A to w konsoli?
Da.
Ja to mam zbindowane na E.
Tańczysz, Bloody,
No,
Ale
tańczysz.
Tak, tak.
tańczysz, tańczysz.
czy to w konsoli się...
W konsoli, w konsoli.
Tak, w konsoli. Ale to ten akt dance. Nie tan i tańczę, bo nie wiem.
No tak, tańczysz.
Musisz...
Tańczysz, tańczysz.
Tańczysz.
O, no to ekstra. No to teraz robię bazy.
U mnie nie tańczysz.
Nigdy mnie nie znajdziecie.
Ale musisz wstać.
<laughs> Cicho, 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 ja się ukryłam.
O, widziałam cię.
Nie ma mnie tu.
Wiem, gdzie jesteś.
Wydawało ci się, to był Roki.
Widziałam.
Jaki...
To był Roki był.
Nie, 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 nie.
To Admiros zmartwychwstał, to on.
No, to ja!
Myślisz, że ona pod tabem nie może zauważyć?
Ja oszukiwałem, tylko ja udawałem martwego.
Ale ona, ale to, że zobaczy, że żyje, to nie oznacza, że będzie wiedzieć, gdzie jestem. I kiedy wszyscy już pójdą spać, kiedy wszyscy już pójdą spać, to ja wtedy się przekradnę do bazy wroga.
Ale ja widziałam.
Jakby nigdy nic. Znajdzie.
Dawaj.
<laughs> Ale jestem, teraz robię taką Mission Impossible. Hua!
Kalel, dawaj.
Teraz się przekradniemy.
Skalu, jesteś za daleko.
Spokoj, spokojnie.
Ale jestem, ale jestem ten,
Kalelelelele, dawaj.
No dobry pomysł, Bloody, ale
ale jestem agentem teraz.
<laughs>
zaraz ci to nie wyjdzie.
Cicho, cicho, nie zorientują się. Zorientują się.
Ich tu nawet
Ale...
Sni Sneaky Ninja, bez jaj.
nie ma.
<laughs>
No.
Ale dobre!
No jak się zorientowali?
O, poker.
No przecież to było nie do zorientowania się.
<laughs> Wcale.
No dobra.
<laughs>
To było nie do zorientowania się.
No, wiele nie
Ale na początku cię nie
Ja jest ale.
brakowało.
zauważyłam w sumie.
To co, kończymy odcineczek pomału?
No.
Chyba że zmienimy mapę jeszcze.
Nie.
Chyba, że...
Nie no, no jedna na
Jak?
Dobra.
odcinek, co nie?
Na ile odcinek?
A Zus cię to mu za ucho złapało?
Znaczy jedna mapa na odcinek, a odcinek ten to pewnie będą dwa odcinki, tak przypuszczam.
No.
Tak, to będą dwa odcinki, chyba że...
<laughs>
No nie, to chyba dobra, to teraz zróbmy najdłuższy odcinek ever.
O.
No.
Puh.
Fuh.
O, Silent Hill.
Ua!
O!
O, było blisko. Prawie daliście się nabrać, ale ostrzegłem was w ostatecznej ważności.
To ostatnia runda.
No, ostatnia runda, więc nie zjebcie tego.
Tak.
Od,
Dobrze.
Za późno.
te, od dzisiaj... <laughs> Dobra, nikt nie zauważył może. Nikt nie zauważył może, że nie żyjesz.
Cholera.
No, nie ma się czym przejmować. Nie jest tak źle.
Jest mi smutno teraz.
Ej, co jest? Dlaczego przycisk nie zadziałał?
No.
Halo. Co się tu dzieje?
O!
Dobra, tu drzewko. Ej, dawajcie, idź.
Już chyba tylko drzewa.
A i po tobie!
O!
Karolcia.
O, o Jezu, o Jezu, umieram, Boże, umieram.
O nie!
<laughs> To.
Czemu ja umierałam?
No nie wierzę w to.
To. Czy ja tańczę? Czy nie tańczę?
Hmm.
<laughs>
Dasz radę, Bloody.
Hmm. No, niewiarygodne.
Zostaw mnie.
No dawaj.
O, Bloody. Już.
Siostrę ukoiłem w dziesięć minut.
O, to dobrze.
Aha.
Azus, czemu się nie
Ukoiłem.
O!
odzywasz w ogóle?
Lagi mam lekko.
Ziemia do Azusa.
O!
No, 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 tłumaczcie tak.
W ciemniej by leżała. Nie, będzie stała, to na pewno zaśnie.
Poczekaj. Ej, i patrzcie, naciskam klamkę, nacisnąłem klamkę i teraz wchodzę do tajnego przejścia.
Ha!
Widzicie? Klamka zadziałała!
Jak ty to zrobiłeś?
Klamka zadziałała, bo tu patrzcie, bo to jest taka klamka. Naciskamy klamkę i tajne przejście jest
No nie wierzę.
Szybciej!
otwarte.
No tak, czemu o tym wcześniej nie pomyślałem?
No, widzisz?
Grajcie!
Admiros, jesteście
Grajcie!
Haha, przeszedłem.
<laughs>
niebezpieczni! No to już teraz w życiu nas nie
Co, co, co?
No tak.
dorwą.
Kto przeszedł?
Ja przeszedłem.
No.
Ej, Admiros! Ej, mam pomysł! Chodź, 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 chodź tędy, ale niczego nie będą się spodziewać.
Gdzie? Dobra, chodźmy.
Szybko! Szybko, otwórz to!
Gdzie my idziemy?
<laughs> No nie, czemu to nie działa? <laughs>
<laughs> No nie wiem, zacięło się coś.
Ej, otwórzcie to!
Tu musi, tu musi być jeszcze jedna klamka jakaś ukryta.
Fuck?
Natychmiast otwórzcie to.
The fuck, co wy tam robicie?
Patrz, nie działa.
Ej, proszę, nie! No dlaczego to zrobiliście?
Co?
O!
O, o, o.
No przecież ja byłem tutaj jedyną nadzieją.
Nie!
No nie
Zabiliście mi
Chodź się bić!
wierzę.
kolegę.
Chodź, w ryja dostaniesz, łysolu!
Dobra, Admiros, idź do kryjówki.
Dobra.
Oberwał.
<laughs>
E, e, e.
Ciekawe, czy, ciekawe, czy teraz tylko moja głowa wystaje.
Bigo! Bigo! Bigo!
Au, au.
A.
Ej, może ktoś zobaczyć, czy moja głowa wystaje z płotu?
Dobrze! What? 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 Eee, co jest?
Ej, mo możecie przechodzić śmiało mapę.
Co?
Tak?
Brawo.
Ratuj mnie!
No co?
Biegnę.
Ratuj mnie!
Ła! Co?
Au!
Szybko chodźcie, bo umrzecie.
Co żeś zrobił?
Zginęłam.
Przeżyj to! Nie!
<laughs> Ale zaczęły spadać nagle.
Za oszustwo! Oszustwo, cheater!
O!
<laughs> I koniec.
O nie!
<laughs> Tym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek z, yy, z Garry's Moda i z Deathruna.
O nie. <laughs> Y, y.
<laughs> Dobra. Elo, elo!
Tak, to był Garry's Mod.
Cześć.
Hello!
Cześć. Pa.
Dobranoc!
Siemanko!
Pa, pa.
Śpijcie słodko, jak ta siostra.
Jak ta się
Hehe, siostra.